Explainer video. Co to właściwie jest, po co się to robi i dlaczego warto mieć takie wideo na stronie? Explainer video to krótki film animowany, który w prosty sposób wyjaśnia, czym zajmuje się Twoja firma, jak działa produkt albo jaką korzyść daje Twoja usługa. To nie jest reklama. To nie jest też prezentacja, to konkretny, przemyślany komunikat, który odpowiada na jedno kluczowe pytanie. O co w tym wszystkim chodzi? Jak wygląda taki film? Explainer zwykle trwa od sześćdziesięciu do dziewięćdziesięciu sekund. Najczęściej jest w formie animacji, często z lektorem i muzyką. Ma początek, środek i koniec, tak jak dobra historia. Zaczyna się od problemu, potem pokazuje rozwiązanie, a na końcu zostawia widza z jasnym co dalej. Może być z bohaterem albo bez. Może być bardzo ilustracyjny albo oparty na symbolach i infografikach, ale zawsze jego zadaniem jest uprościć przekaz i sprawić, że odbiorca zrozumie, co masz do powiedzenia jako marka. Dlaczego warto mieć explainer na stronie? Bo twoi klienci nie czytają. A jeśli już, to tylko wtedy, kiedy coś ich zainteresuje. Explainer video działa jak rozmowa z człowiekiem, który wie, co mówi. Tyle, że trwa półtorej minuty i nie wymaga scrollowania. Dobrze zaprojektowany explainer zatrzymuje uwagę, buduje zaufanie, wyjaśnia i zwiększa konwersję. Zamiast ściany tekstu masz dynamiczny, angażujący film, który działa i na emocje, i na logikę. Kiedy explainer działa najlepiej? Najczęściej robimy explainery dla firm, które mają złożony produkt, są z branży technologicznej, finansowej, SaaS, medycznej. Mają nową usługę, którą trzeba szybko i prosto pokazać. To świetne narzędzie na start kampanii reklamowej, do mailingu, do onboardingu pracowników albo nawet do edukacji klientów. Dobrze zaprojektowany explainer jest jak inwestycja, która naprawdę się zwraca. Zamiast wielu materiałów, prezentacji i prób tłumaczenia masz jedno narzędzie, które pracuje dla Ciebie dwadzieścia cztery na siedem. Możesz go użyć na stronie, w social mediach, w sprzedaży, na targach. Jeśli Twoja strona potrzebuje czegoś, co wreszcie jasno wyjaśni, co robisz i dlaczego warto, explainer video to jedno z najlepszych rozwiązań. W elomate robimy explainery, które wyglądają, tłumaczą, angażują i działają. Masz pytania? Zastanawiasz się, jak może wyglądać to u Ciebie? Pisz. Chętnie pokażemy Ci, jak film może wyglądać w Twojej marce. Do zobaczenia.